Violetta Villas, wielki talent i tragiczny los, tak naprawdę. Kobieta, która zawojowała amerykańską publiczność, a nie potrafiła zawojować polskiego show biznesu w tamtych latach, szarych latach PRL-u, w których żyła i w których przyszło jej pracować. Natomiast bezapelacyjnie zawojowała publiczność polską, ponieważ to publiczność ją kochała najbardziej. Nie miała szczęścia ani do ludzi, ani do kariery, ani do krytyków. Oczywiście mówię tutaj o Polsce. Bardzo serdecznie zapraszam Państwa do zapoznania się z tą książką, ponieważ dopisaliśmy do niej puentę, a więc jak zmarła i dlaczego.